Dzisiaj naszym gościem jest pan Andrzej Kramarczyk, trener kadry narodowej w trialu. Dzień dobry.
No, byłem trenerem kadry. Dzień dobry Państwu. Teraz to prowadzi Tomek. Ja teraz się zajmuję kadrą olimpijską, ale dyscypliny, o których będziemy pewnie mówić, są podobne, bo obie używają do swojego używania rowerów takich małych.
Tomek, czyli syn, tak?
Tomek Kramarczyk, no Tomek teraz, no nie wiem, muszę się pochwalić, awansował, został wiceprezesem Polskiego Związku Kolarskiego, dostał największą ilość głosów ze wszystkich delegatów. No jest to funkcja społeczna, ale taka prestiżowa.
Panie Andrzeju, 9, 10, 11 sierpnia w Wadowicach odbędą się Mistrzostwa Świata w trialu właśnie, do lat 16.
Tak.
Jak udało się taką prestiżową imprezę tutaj ściągnąć?
Znaczy my jesteśmy, powiem, Tomek i ja i jeszcze moich paru współpracowników, osobami znanymi w świecie kolarskim. Mamy sympatyków Międzynarodowej Unii Kolarskiej. Wielokrotnie organizowaliśmy Mistrzostwa Świata, Puchary Europy, Puchary Świata i zawsze z tego wywiązywaliśmy się dobrze. No te puchary rozgrywaliśmy na przykład na Zamku Książ, czy przed Galerią Krakowską, czy na przykład w Muzeum Lotnictwa Polskiego. Były to imprezy bardzo dobrze oceniane przez międzynarodowych obserwatorów. Przyjeżdżali tu prezydenci UCI, to Światowa Federacja Kolarska, bardzo duża. No i w tym roku, znaczy to roku ubiegły, złożyliśmy ofertę na organizację Mistrzostw Świata do lat 16, bo takie zawody się odbywają. Z tego, co się orientuję, 14 krajów, że tak powiem, złożyło ofertę. Na końcu została Norwegia i Polska i myśmy dostali te zawody. Uważam, że wielokrotnie klub miał wcześniej siedzibę w Stryszowie, teraz ma w Wadowicach. No i myślę, nigdy nie robiliśmy tutaj na terenie powiatu wadowickiego takiej prestiżowej imprezy. No bo nie wszyscy może wiedzą, że tutaj się mieści jeden z najlepszych klubów w naszym województwie i powiecie i w Wadowicach na świecie. Kiedyś dominowaliśmy w rankingu i myślę, że będzie to fajna impreza dla osób, widowisko fajne.
Właśnie, pan jest jedną z tych osób, która wprowadziła tę dyscyplinę sportu do Polski. Jak to się wszystko na przestrzeni lat tutaj rozwijało w Polsce?
Znaczy, ja już jestem dość długo w sporcie. No kiedyś było tak, że zajmowałem się kolarstwem, byłem nawet w kadrze narodowej, później przez wiele lat uprawiałem sporty motorowe, jeździłem w reprezentacji Polski. I Jak przeprowadziłem się z Krakowa do Stryszowa, wpadł mi taki pomysł do głowy, żeby zorganizować Mistrzostwa Świata na motocyklach, w trialu motorowym. No, były duże opory, jak to na wsi będą robić. Przyjechali z Grenoble do Stryszowa, co niektórzy myśleli, że tutaj jesteśmy jakimś czarnym ludem. Ale okazało się, że impreza bardzo dobrze wypaliła. Ja poprosiłem, żeby uatrakcyjnić imprezę, przyjechała taka grupa kolarzy właśnie trialu rowerowego z Brna. Wśród nich był mistrz świata Vlastimil Tlaszek, Jan Hawelka, który był kiedyś kolarzem wyśmienitym, przyjechał z nimi. I mi się to tak bardzo spodobało, że zastanawiałem się, jak zostały mi jakieś pieniądze, czy kupić 4 motocykle, czy kupić 10 rowerów.
Mhm.
No i kupiłem 10 rowerów. Okazało się, że rowery hiszpańskie. Znałem też producenta tych rowerów, to też wielokrotny mistrz Europy, który jeździł kiedyś na motorach. No i tak się to zaczęło. I zaczęło się tak, że ci moi wychowankowie łącznie zdobyli 34 medale Mistrzostw Świata i Europy w trialu rowerowym. Myśmy byli postrachem dla tych.
Mhm.
Rafał Kumorowski 3 razy mistrzem świata, Tomek 25 razy mistrzem Polski, bo były zawody halowe, Paweł Reczek.
Mhm. Mhm.
No tak się to złożyło, że te osiągnięcia moich zawodników i przełożyły się na mnie, że w historii stulecia Polskiego Związku Kolarskiego zostałem najbardziej skutecznym trenerem. Liczyli różnie, no ale w końcu Kramarczyk został. No i tak to jest.
Mhm. Mhm. A ile jest obecnie zawodników w tej dziedzinie w Polsce?
No, w ogóle w kolarstwie po tych sytuacjach, które są w związku i po tych zmianach różnych nastąpiła taka trochę zapaść. Ci, co byli w grupach zawodowych, nie mówię o trialowcach, to idą do przodu, natomiast teraz się, no, przyhamowanie takie, odeszli ci mistrzowie moi, ale jest grupa młodych zawodników z Ochotnicy, tam się to odbudowało. Część tych moich zawodników tam trenuje, tych młodych, ale tutaj 9 młodych zawodników w Wadowicach zobaczymy w barwach Polski. Myślę, że oni odbudują to wszystko. Ci starsi zawodnicy, to my jeździmy na pokazy, teraz uatrakcyjniamy taką imprezę Małopolska Tour, no to Tomek jeździ, Michał Zubek, no i wielu, wielu innych. Potworzyły się szkółki kolarskie, bo trial jest bardzo dobrym takim wstępem w ogóle do kolarstwa, bo już od 8 roku życia dzieci mogą rywalizować ze sobą. Oczywiście poziom tych przeszkód i tego wszystkiego jest odpowiedni do wieku.
Mhm.
To samo jest w BMX-ach. No, Peter Sagan czy Tadziu Błażusiak, sześciokrotny mistrz świata w Extreme Enduro, to u mnie Sagan nie, ale Błażusiak 6 lat jeździł na rowerze, nauczył się dobrze jeździć, teraz jeździ na motorze.
Mhm. Czyli ta dziedzina jest takim dobrą podwaliną do innych dziedzin sportowych.
Tak, bo sport tak poszedł do przodu, że trzeba, że tak powiem, przygarniać do danej dyscypliny już dzieci W bardzo młodym wieku. Ja nie mówię, że to ma być jakiś wyczyn. Czasem rodzice sobie coś tam dużo obiecują, napiętnują to dziecko, że mówi, nie, nie wszyscy muszą być mistrzami świata, ale jeżeli tych ludzi przyjmujemy do kolarstwa czy do jakichś innych dyscyplin sportowych, to z nich wyrosną, z dużej grupy wyrośnie na pewno jakiś mistrz. No i dlatego Polski Związek Kolarski powierzył mi trenowanie kadry olimpijskiej, natomiast Tomek do momentu, kiedy był wiceprezesem, zajmował się trialem, był takim koordynatorem. Jeszcze z tych ostatnich takich mohikaninów to został Krzysztof Serwin, który kiedyś był wicemistrzem świata, on jest z Lublina, teraz jest konsultantem tych młodych zawodników.
Mhm. A czy doczekamy się w Polsce takiego prawdziwego, profesjonalnego toru do trialu?
Znaczy z trialem jest tak, że to się buduje, bo kiedyś robiliśmy po lasach, w kamieniołomach, a teraz trial wyszedł, bo ludzie są w ogóle, no muszę powiedzieć, troszkę bardziej leniwi, chcą mieć wszystko podane jak na talerzu.
Mhm. Mhm.
W związku z tym, tak jak mówię, trial odbywał się przed Galerią Krakowską, to jeżeli tam ktoś oceniał, to było 60 tysięcy ludzi.
Mhm.
No, w Stryszowie rok temu zrobiliśmy Mistrzostwa Polski, no to byście Państwo też taką informację podawali, że było około 5 tysięcy ludzi, wszystko było na boisku, wszystko żeśmy wybudowali. Trzeba przywozić skały, belki. Andrychów też tutaj będzie miał swoją działkę, bo pan Nogala przywiezie nam ogromne belki, z których będziemy budować te odcinki. To jest kilkadziesiąt ton budowania, bo wszystko odbędzie się na wadowickim rynku. Natomiast z torem to jest coś innego. Tor do BMX-ów to jest druga konkurencja, gdzie też młodzi zaczynają, olimpijska, na trzeciej olimpiadzie będzie. Tor ma 400 metrów, czyli wielkość boiska piłkarskiego. 8 gości startuje z jednej bramki, no i rywalizują między sobą. To są takie skoki, jazda po muldach. No, u nas jakoś nie mogę przekonać, próbowałem tu pana burmistrza, być może, że wrócimy do tematu, bo marszałek Urynowicz jest wielkim fanem rowerów, znamy się dobrze. Być może gdzieś w Małopolsce powstanie taki tor i byłoby takie centrum przygotowań olimpijskich, bo my na treningi jeździmy do Czech. No to duże wyzwanie przy tych obecnych programach szkolnych, gdzie dzieci się uczą i uczą i uczą.
Mhm. Mhm.
Jest mało czasu, żeby jedzie się półtorej godziny do Czech, półtorej godziny z powrotem, także tym młodym ludziom dużo czasu się...
No właśnie, tak. Mhm.
Za moich czasów, nie wiem, pewnie lepsze te programy. Wyszliśmy ze szkoły, to zawsześmy biegali, grali, mieliśmy dużo czasu, ludzie pozostawali, studia pokończyli. Teraz jakoś ten bardzo rodzice uczą dzieci, niżeli w szkole.
Teraz jest ogrom zadań domowych, tak?
Ja nie mówię, że program, że nauczyciele są, że jakiś program przeładowany, biedne te dzieci, których rodzice nie potrafią pewnych rzeczy rozwiązać.
Mhm. Dobrze, a jak to jest właśnie z tą olimpiadą? Czy trial rowerowy ma szansę na to, żeby się znaleźć na olimpiadzie?
Znaczy, kiedyś były takie propozycje, bo nawet dyscypliną pokazową, no, dziwnym trafem BMX-y trafiły, te wyścigi BMX, trial nie trafił, ale Myślę, że Światowa Organizacja Kolarska docenia to, organizuje Puchary Świata w Antwerpii na rynku, Tomek niedawno sędziował, także myślę, że być może, że wejdzie, bo tak mówiło się, że wejdzie, nie wejdzie, no jest to taka, ale myślę, że widowisko bardzo dobre.
Dobrze, a jak będą wyglądały te mistrzostwa właśnie w Wadowicach na rynku?
W Wadowicach zaczyna się wszystko w piątek wieczorem o godzinie 9 sierpnia.
9 sierpnia, tak?
Jazda będzie o drużynowe Mistrzostwo Świata. Czyli będą tam zespoły, ilość osób i to będzie 2 godziny. Potem będzie taka uroczysta prezentacja tych zawodników i będzie niespodzianka. Pokażemy jedną dyscyplinę, która wchodzi na olimpiadę, będzie pokazową, nie będziemy mówić kto.
Mhm.
Fajna sprawa. Myślę, że męska część będzie publiczności, zresztą będzie zadowolona.
Czy już wiadomo, o co chodzi? <laughs>
<laughs> No. I później sobota, niedziela to jest podzielone na grupy. Myślę, w internecie wszystko jest, bo to startują ci najmłodsi, ci więksi, aż 16-letni, no naprawdę już poziom rewelacyjny.
Mhm.
Nie mam jeszcze ostatecznego, Tomek nie ma potwierdzenia, bo Tomek jest całym szefem, ja jestem taki od spraw technicznych. Około 20 zawodnicy z 20 krajów będą startować. No może być Polska ma 9 zawodników, którzy mają jakieś osiągnięcia, a w sobotę przy Tour de Pologne, wyścigu dookoła Polski, tak, wszystkie mamy obcojęzyczne już nazwy, wyścig dookoła Polski, w takim zawsze chciałem startować, nie udało mi się.
I Polska też ma swoją reprezentację. Mhm.
Na rynku wadowickim zrobimy taką prezentację tego i ma być konferencja taka prasowa, żeby powiedzieć co, gdzie, jak.
Mhm.
Myślę, że nie zabraknie i tutaj zacnej firmy dziennikarskiej.
Oczywiście. Czyli mieszkańcy Wadowic mogą przyjść właśnie na rynek w Wadowicach, żeby sobie oglądać.
Znaczy zapraszamy wszystkich mieszkańców Andrychowa, bo to jest impreza niebiletowana, otwarta. Każdy może zobaczyć, może jakiś talent się objawi, może się ktoś do klubu zjawi, także że być może kiedyś Tomek, czyli syn, założył taką akademię rowerową z Mają Włoszczowską i mieliśmy nie pobierać, bo wszyscy się nastawili na pieniądze.
Właśnie.
Myśmy mieli mieć partnera, nie powiem jakiego, ale później jakoś dziwno się wycofał, żeby on opłacił trenerów, a dzieci, bo niekoniecznie ci najbogatsi, tu zapłać za to, tu zapłać za to. No myśmy chcieli to robić darmowo, no ale się nie udało. Ale myślę, że do tego wrócimy. Ja powiem, teraz Tomek przejmuje, że tak powiem, tą pałeczkę organizacyjną. Ja zorganizowałem około 700 różnego rodzaju. Ja nigdy nie wziąłem wpisowego od tych, bo ja uważam, że jak rodzice przyjechali, to są aktorzy w moim tym działaniu, no to jak od nich jeszcze pieniądze brać? Zawsze jakiś sponsor był, zawsze nam się coś udało, więc nie braliśmy nigdy wpisowego. To tu słyszę gdzieś jakieś wpisowe. Teraz do Pragi mamy jechać, no to na kwalifikacje olimpijskie z BMX-ami, <laughs> to wyliczyłem, że jakbym chciał 6 zgłosić, to około 3000 musiałbym zapłacić. To tylko takie dwie dziewczyny biorę, które mają największe szanse, żeby tam się piąć w górze.
Dobrze, panie Andrzeju, a czy gdzie mają się rodzice ze swoimi dziećmi zgłosić tutaj w naszej okolicy?
No ja myślę, że no jest strona Aquili, tam jest kontakt. Ja myślę, że jak będą chętni, no to będziemy zapraszać. Tomek jest prezesem klubu UKS, bo to kiedyś, żeby nam ktoś jakieś tam drobne pieniądze dał, to musiało być UKS, a ja jestem Aquila Wadowice. Dlatego Wadowice, bo tak, gdzieś na świecie, czy byliśmy w Las Vegas, czy w San Francisco, czy gdzieś w Japonii, no to Stryszów mało znany, aczkolwiek są pewne rzeczy w Stryszowie, które trzeba by też wyeksponować. Wadowice są bardziej znane z urodzin papieża. No. Także myślę, że nowe władze Wadowic wybudują w końcu halę, bo tak, tam mamy w programie otwarcie. No najlepiej byłoby to zrobić w hali. No Wadowice jakoś tak nie miały szczęścia do tego, żeby tak coś poszło sportowego. Ja mówię o takim ogólnym bieganiu czy czymś, to w Andrychowie widzę tu basen, tu kryta pływalnia. No coś niektórym się nie podoba, ludzie nie rozumieją, że jak są pieniądze na to, to nie mogą być na drogę. Także, że tutaj można się starać o jakieś. Myślę, że takim moim marzeniem byłoby, żeby w Wadowicach powstała taka hala widowiskowa, wielofunkcyjna, nie? Raz zebranie, raz jakiś wiec, raz teatr, raz coś innego. Myślę, że powstanie, a może powstanie tor albo kilka torów, bo to nie jest wielki koszt doby, a wokół tego tor do trialu rowerowego i byłoby takie centrum. Młodzież lubi takie rzeczy, teraz hulajnogi, nie wiadomo co.
Dobrze, czyli tutaj pozostajemy z apelem do władz Wadowic o...
Tak, żeby się nie dali ogłupić w sumie, bo wszędzie budują te betonowe skyparki, młodzież chce, bo to tak jak tu jest, tam jest i się, nie mam nic przeciwko, ale tor do BMX-ów jest torem olimpijskim, to byłaby świetna promocja i tutaj i z marszałkiem panem Kozłowskim rozmawialiśmy na ten temat, bo miałem przyjemność kiedyś być w samorządzie wojewódzkim, wcześniej byłem w samorządzie bielskim. To też można było w Stryszowie budować basen, ale jakoś nie chcieli. I z panem Urynowiczem, który jest wicemarszałkiem, zajmuje się sportem, jest dobra atmosfera i może kilka takich torów, bo to nie jest koszt jakiś straszny, A naprawdę jest to fajna sprawa. Dzieci nie muszą jeździć wtedy gdzieś po ulicach, nie wiadomo gdzie. Wszyscy lubią jeździć po takich multkach, a w koło mini trial zrobić. Tak, to jest w Barcelonie, we Francji. W Czechach jest 30 torów, a w Belgii takich trialów do BMX-ów jest 200. No także proszę bardzo.
Dziękuję Panie Andrzeju za rozmowę i zapraszamy wszystkich Was na Mistrzostwa Świata w trialu 9, 10, 11 sierpnia na placu Jana Pawła w Wadowicach.
Zapraszamy, dziękujemy bardzo.